Co?
Nic, bo tatuś przyszedł i zaczął coś gadać bez sensu, a mama go zaczęła uciszać. <clears throat>
Czyli?
Bo tak ciężko ogarnąć, że coś nagrywam, nie?
No ale o co w, w związku z tym? Przecież nic nie było słychać.
Bo nie zdążyło.
Ale nie rozumiem, czemu od nowa chcesz nagrywać, co?
No już zaczęłam! <laughs> Dobra, to będzie druga część szajsu, bla bla bla, nic więcej do powiedzenia nie mam, do widzenia.
Tak.
<clears throat> Oby mi ktoś powiedział, jak pozbyć się chrypy. Mam już sześć lat ją.
<laughs>
Yy, konkurs dla zwycięzcy. <laughs> Konkurs dla zwycięzcy. Nie no.
I fanarty.
Co no, nie wiem, dobra.
Tak.
Ty, to se napis od konkursu.
<laughs>
Co dodajesz?
Idę do dwójeczki.
A co to?
Czyli idę pozbierać sobie jelonki.
Eee...
Bo lubię.
A to ty tych korsarzy wywaliłaś?
Tak. No mówię ci już dawno, żebyś wywaliła.
Kurde, już, go, już ich wywalałam, ale wracają.
Lubię cię.
Wracają jak przeklęty guzik w gimnazjum. Bo był taki, że gdziekolwiek bym go nie wyrzuciła, to on do mnie jakimś cudem trafiał.
Okej.
Był zielony. W ogóle miałam kiedyś manię zbierania zielonych guzików i ich trzymanie w kieszeni, bo myślałam, że będę miała szczęście.
Brawo.
Ale jednak nie.
<laughs> Masz, masz cycki, to się liczy.
Jednak miałam pecha. <laughs> Tak, bo byłam w dobrej kolejce ten, u Boga.
Tak, ja była, ja byłam Boga w kolejce po matmę.
Byłaś w kolejce po Nike.
Po brak szyi.
I po Nike zamiast brwi.
Tak.
K, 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 k. Ej, czemu ja go biję? Weź mi pomóż.
Poradzisz sobie.
Nie, on, jemu nie schodzi hupu. Nie. Udrionu, gdzie ty jesteś?
Zbieram ładne kryształki, bo jestem kobietą.
Dobra, zabiję go, nie chce mi się biegać.
W końcu uczę się... Ej! My, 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 myszka mi się zepsuła.
<laughs> Myszka.
<laughs>
To twój, twoje zwierzątko Marcin?
Co? Gdzie ty jesteś?
Tak.
Co ty zbierasz w ogóle?
Jelonki, ja co mam zbierać?
No to przy mnie chociaż to rób, żeby mi zaliczało.
Nie, bo ty, ty masz ich więcej, więc cicho siedź.
dziewiętnaście mam teraz.
No.
A ty?
siedemnaście. Bakaduriu.
O kurde, naprawdę niesamowita różnica. No ja nie mogę.
No ale ci zalicza w takim razie, skoro jesteś przy mnie.
No tak.
Nie wiem, czy zauważyłaś. <laughs>
Eee, pa, pa.
Hashtag Bakaduriu.
Senapi? Hashtag
O, wielka Senapi. <laughs>
ha, hashtag piezek durczu.
Tak.
Nie wiem, co Franciszek traci, ale wiele traci.
Zawsze.
<laughs> Eee, fuck.
Tak.
Mogłam się ustawić na nie przeszkadzać, bo mi się Skype pokazał.
<laughs>
Że Marlenka jest zalogowana.
Jestem wiecznie na nie przeszkadzać. Nawet nie chcę mi się wyłączyć.
Chyba przełącz.
Wyłączać.
Nie wiem czemu, ale to mi ciągle siedzi w głowie teraz.
<laughs>
Od tej naszej przerwy, kurde, śpiewania patriotycznych i kościelnych piosenek. <laughs>
Tak bardzo.
Ale serio mi się zepsuła myszka. Ja tak nie, nie jestem. Dobra. Może się rozrusza.
Tak.
No i znowu klikam zamiast przytrzymać.
<laughs>
Może dlatego się zepsuła. <laughs>
Może.
Przydałoby się mieszkanie na Woli.
Tak. Naprawdę chcesz kupić mieszkanie?
No.
A masz te, nie wiem, czterysta tysięcy minimum na to?
Na co tak dużo?
No mieszkanie. Takie w Warszawie tanie.
Co?
No.
Gdzie ty widziałaś takie drogie mieszkanie?
Gdziekolwiek w najtańszych dzielnicach Warszawy pewnie. Nie uzbierasz tyle kasy, żeby przecież kupić.
To czemu widziałam tańsze mieszkania?
Bo nie patrzyłaś w Warszawie. <laughs>
Patrzyłam w Warszawie, były tanie.
Serio? Patrzyłaś za wynajem czy kupno?
Kupno.
I ile ci wyszło?
Nie wiem, dawno patrzyłam.
Brawo. <laughs> Pewnie nie spojrzałaś na jakieś zero.
<laughs> Tak, bo ja zer nie umiem liczyć.
No.
I je mnożę przez pierwiastki. Co?
Dzielisz przez zero.
<laughs> Tuk.
I wyszedł ci pierwiastek z trzech. Ewentualnie logarytm o podstawie dwa z pięciu.
Claim your reward. Jak?
Tak.
Ej. Jak mam claimnąć ten reward?
Masz przycisk przecież, skoro ci się pokazał claim reward.
Gdzie?
No claim reward, to zawsze przeczytałeś, to jest przycisk.
Receive. O, dostałam śmieci.
No. Ja też już mam.
Jezu, znowu zły przycisk. Pa, pa, pa.
O matko, mam pełny ekwipunek już.
Tak, nie patrzę, co ja fuzjuję. I trudno.
No, beznadziejne kryształki.
To uczucie, gdy rodzice za ścianą też gadają na Skype'ie i też w coś grają.
<laughs> Metina?
<laughs> No, niestety. Nie, nie daję rady ich przekonać do innych gier. Hardo idzie. Jezus! Muszę coś zrobić z tą myszką, bo mnie wkurza. No chcę! Na krzyżyk! Dziękuję. Jestem zbyt nerwowa ostatnio. Ciekawe czemu.
Wymienię sobie kryształki, bo mam fajniejsze.
Niebiesko, niebieski. Miałam ci czarny dać. Mam naszyjnik od trzydziestego piątego levela. Nie mogę się doczekać.
Ja też.
Leder, leder. Jezu, ale trzaskają drzwiami.
<laughs>
Za cztery minuty znowu wyłączam nagrywanie.
Wow.
Wrzucić to dzisiaj? W ogóle? Jakiś odcinek?
Myślisz, że ci się uda?
No?
Serio?
U ciebie jak jest z przesyłaniem?
Mam właśnie beznadziejne przesyłanie. Strasznie. W porównaniu do normalnie internetu.
Ile?
Do... Nie wiem, ale pamiętam, że Łukasz myślał, że nam internet nie działa, a tak naprawdę mamy tak beznadziejne wysyłanie, że <laughs> po prostu prawie nie idzie.
Pięć?
Nie wiem.
Pięć?
Tak, jak cię to, tak to cię uspokoi.
Pięć? Świeci mi się.
Chciałam sobie wziąć kryształek, ale już taki mam świetnie.
Eee... Eee... Nie ogarniam tego okienka questowego.
Czyli?
Jest tu nawet instancja. I jakiś P V P. I eliminate lurking terralives. I ja...
Widzisz, masz.
Nie? Dobra, walić to. Yy, oddać questa. O, tu jest wykrzyknik.
No wow.
O Jezu. Czemu ja o nich nie wiedziałam? Udriunu.
Co?
Chodź teraz ze mną questy, kurna, robić.
Jakie questy znowu?
No tu jestem. I tu...
No wiem, ja też tu mam questy, bo przecież poszłyśmy najpierw tam na górę. Mówiłam ci, że robimy po kolei.
Eee... Aha! Dobra. <laughs> Ja ci powiem, że ja nie ogarniam. Wszystko mi przegrzało, jakby wyszłam na dwór. Wychodzenie na dwór jest niebezpieczne i powinno być powszechnie zakazane.
Tak. Wreszcie mówisz od rzeczy.
Znowu klikam. Głosuj na mnie. Zostanę świetnym prezydentem. Ze względu na moje możliwości yy, formułowania wypowiedzi ustnej.
Ups, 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 ups. Chcą mnie bić, chcą mnie bić.
Duży, duży stworek cię przytula?
No.
E, on idzie na mnie. Fuck, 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 fuck.
Chwila, zaraz dam ci tralka. Ale Sabers nie chce mnie puścić.
Dobra, bijemy.
To on mnie bierze od tyłu.
Brzego. A,
Najadł się tabasco i chucha na trolka. Nie no, świetnie.
bo lubi. Czemu mnie bierz tralka?
No. Lubi.
Kurde, mocne to.
Mam opóźniony zapłon. Za dużo rzeczy się dzieje w tej grze. O! Przeskoczył mnie. <clears throat> Ewentualnie przeleciał, zależy kto jak lubi.
No.
Ajajajaj. Ma sexy oczęta.
Tak. A, zablokował mnie swoim łapskiem. Ups. Mój tralek chyba zginął. Dobrze, że zawsze na ciebie idzie.
Ja ciekawe czemu. Może dlatego, że go bije. Albo bije.
Bo lubi.
<clears throat> Aż Lucy się wzdrygnęła. <clears throat>
Piesek. Nie, to jest kotek. Mam blisko.
O, pies!
<laughs> Jedno i to samo.
Przypomniało mi się, jak ten, mnie nagrała Oliwia, jak trzymam kota, nie? I ona tak mówi, oto ja i pies.
<laughs>
Tak bardzo adekwatne. Pozdrawiam Oliwię. I Franciszka i Senapi.
Tak.
Tak bardzo nigdy tego nie zobaczą, bo nie będzie im się chciało tego oglądać.
<laughs>
I stwierdzą, że o Boże, to jest taki shit, po co ja to będę oglądać?
No.
Po co w ogóle mam to odpalać i w ogóle się wysilać nad jakąkolwiek czynnością związaną z tym?
Ała.
<laughs>
<laughs>
Coś upuściłaś. O, znowu.
Popuściłam, sorry.
<laughs>
Wymienię tralka na lepszy model. Uważaj.
O, jak go przytula.
Zaraz będzie nagrywane dwadzieścia minut. Jezu, myślałam, że we mnie poleci.
<laughs> Giń, szmato.
Giń cokolwiek.
Używaj więcej skilli. Bo ja żadnych nie mam.
Bo masz postać.
Tak.
Dobra.